Następny. Siemanko widzowie, witamy was w następnym odcinku.
Nie no, wy... Nie no, nie. Za, zaraz włączymy, zaraz włączymy.
Nie no, już włączyłem, o co ci chodzi w ogóle, człowieku.
Ale nie... Nie no, pograjmy chwilę. To, by, to się...
No i później będzie. Siema, przeszliśmy ostatnią lokalizację w grze. Zobaczcie, jak rozrosła się wasza tratwa.
A.
Nie no, wszystko się nagrywa, żartuję sobie.
<chuckles>
Będą. A Bambus się nie przywita dzisiaj. <laughs>
Witam, witam, witam. Halo, siema.
Taki opóźniony w rozwoju nasz kolega.
Ale Merkus też się nie przywitał. Merkus to
Ale ja nie muszę.
Merkusie, zrób mi, e, zrób mi picie.
tylko mówi wyłącz nagrywanie.
I zrobić... Nie no, ja naprawdę nie umiem.
Zrób mi soczek, ja chcę soczek.
Ale soczku jeszcze nie możemy robić, Bambus. Przykro mi.
A, przykro mi też. Pokaż, co trzeba do soczku.
Chipa potrzeba.
Do s- Co trzeba?
W sensie te, ten dziwny, co do anten.
A, s- układ salony. Co?
A.
Do soczku?
Do soczku?
No bo to jak, no bo żeby, no żeby to się jakby obracało, wiesz o co chodzi.
Układ salonu. Dobra, jeden liść jeszcze i będę mógł zrobić nam żagiel.
O, to mogę ci dać jeden liść.
To daj jeden liść. Zrobię nam żagiel. I gdzie go postawić? Na środku.
Wyspa, ta, piracka, ta, e, z kapitanem.
To jest!
Gdzie? To, po...
Tam!
Tam po lewo. Ja jestem kapitanem, Merkusie.
to jest to?
Ej, dobra, y, ten odcinek nazwiemy y, y, cu, cu, Cud nad Wisłą.
Ej, dobra, mamy czapkę kapitana. Z nad Wisłą. O Jezu. O, n- e, potem wbijasz na Koksrawca. O Jezus Maria, antybot. Chyba nie przejdę. O, i przeszedłem. Słup nad Wisłą.
Ty, ej, a Jezus, ja myślałem, że tam wyspa pilota była. Jezus. Ej, wyobraźcie sobie, że tak płyniemy i nagle widzimy z dwóch stron. Tutaj wyspę kapitana, z drugiej pilota. To było piękne.
Proszę dać Wiedźminowi.
Ej! Ty, a Elobelo... Elobelo nie ma jeszcze tego osiągnięcia.
No nie ma.
No.
No to będziesz miał osiągnięcie.
Mieliśmy osiągnięcie kapitana.
Dobra, ja używam wiosła, bo ja nie wytrzymam.
<laughs>
Ej, czy my, czy my znaleźliśmy kiedyś tak szybko jakąś rzadką wyspę, nie licząc tego save'a, co ym, <clears throat> Bambus wie?
Dokładnie. A, bo ja na, ten potrzebuję na kotwicę. Dasz dwa kamienie?
Y, ma, o, idealnie, proszę.
Halo.
Ach.
Mam piętnaście.
Nie no, nie rzucaj mu, on, ja mu dam.
Dziękuję. Już mam, już. O Jezu, dziękuję bardzo.
O Jezu. Kierowniku, co to za, co to za donate?
Ale donate. Nie przesuwajcie tego żagla głupiego.
Weźcie krąg ktoś te biedne ziemniaki, bo ja zasadziłem misklikiem. Zasadziłem.
To niech ten urośnie i ten.
I zasadzimy całe pole.
Podlałem, że...
<laughs> Czemu podlałeś jednego ziemniaka?
<laughs> Podlałem. Walić to. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
A ogólnie to nie wiem, czy wiesz, ale właśnie głodujemy na tej tratwie, więc ja bym polecał, jak tam będziemy, zabić rekina, ponieważ dużo nam to da do życia.
Tak.
Tak.
Nie, mój hak!
Plus dwa do staminy. Chłop to swój hak do wody wyrzucił.
Ja ty
Równie.
Bambu, bambus przyprowadził rekina normalnie. Widziałeś to? Wyrzuca hak i, i nagle rekin nas ugryzł. No,
To jak w tym, w Piratach Karaibów trzeba wrzucić ten ten i się wtedy kraken pojawia. To. A ja muszę buraka ugotować sobie. Koledzy. Jem.
Ej, przypomniały mi się te czasy, co nam lagowało tratwę, bo <clears throat> i Elobelo się darł ciągle i i przerywał go co, co sekundę.
Amu a. A, pamiętam.
Nie można było silnika ustawić nawet.
O nie.
<laughs> Najlepsze...
No. Widzisz, Elobelo, bicie maszynistą wcale nie jest takie łatwe.
Le, le, płatne?
Łatwe.
Ej, bo ja ginę z głodu. <laughs> Panowie.
Lagujący...
Ja też ginę z głodu. Elobelo, ugotuję ci buraczkę, jak się mój ugotuje, dobrze?
Ty, bo tu są te palmy, to zetniesz i będą kokosy. Idealnie.
Ej, ja mam kokos.
Coconut, coconut, coconut.
Dobra, bambus kotwica.
Jest a coconut, there's a coconut. I na coco tree. Ej, patrz to.
Tylko że kokos nic nie daje. Praktycznie. Ja zadałem dwa kokosy i...
Ty nic nie dajesz.
I dosłownie mam...
Dobra, ej, e, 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 bambus, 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 tylko, tylko ty możesz wejść do kajuty.
Ja muszę to wziąć.
Tylko ty możesz wejść.
Ja muszę wejść, ja, ja, tylko ja mogę.
Tylko, ty, tylko ty możesz tam wejść, my nie możemy. Jest, słychać muzyczkę.
Ananas! Anananas. Dajcie ananasa. Ananas daje więcej od kokosa chyba.
Mam kratę. O kurde, dw- dwa zawiasy, dwie śruby.
Poggers. Good bless you. Ej, ale ty wiesz, że metalową wędkę mi wisisz teraz. <laughs>
Jak to metalową wędkę? Ja nic nie słyszałem.
Metalową wędkę mi musisz zrobić teraz. Bo masz dwie śruby, nie? To jedna na cokolwiek chcesz, a druga idzie na wędkę, nie?
Y. Nie no, ale musiałem zbadać, tylko jedna jest. To...
No to właśnie.
Dobra, y, dawaj, li-, jak dasz liście, to możesz wędkę stworzyć.
Ja mam dziewięć, bo wszystkie oddałem wam.
To chodź tu szybko, bo potrzebuję... y, Jedzenia nie mamy. Idealnie będzie. Bo ja też mam dziewięć.
No to ja wam wyłowię ryby, jak mi zrobisz wędkę, no.
O to chodzi. Masz. Uff.
Wędka! Moja pa... I teraz sum! <laughs> Sum, łosoś, sum, łosoś.
Ale jakby był sum, to będzie, będzie pan Suma.
No nie, gryzą <laughs> bambusa.
Nie, nie gryzą, ja się bronię.
O, jeszcze szkło odblokowałem, patrzcie. Możemy teraz kubek stworzyć. Ej, w końcu coś innego z szkła możesz robić.
Podnieś.
Ej, patrzcie w ogóle te rybki, e, połowica rybek tutaj jest. I rozdymka!
Gdzie mogę... Mogę łowić? Gdzie?
Nie, ich, ich nie łowisz.
<laughs>
I nie możesz tam. To jest takie coś jak wieloryb, taka ozdoba po prostu.
Ej, wiecie, że można zabijać delfiny? Jak znajdziemy delfina, to...
Czekaj.
<clears throat>
Right mouse button.
Co ty gadasz?
Wybierz przynętę.
Ała.
Uuu. Chcesz to zobaczyć?
Co to jest? Ej, bo...
Pokaż.
A, pokaż, pokaż.
Ej, mogę? Pokaż.
No ty frajerze, pokaż mi to.
<laughs> Ale fajne.
No.
Dobra, poka-. Nie, no ale fajny, ja tylko stoję taki...
<laughs>
Ej, ej, bo oni pokazali tylko jedną przynętę, tych dwóch innych nie było. Ej, bo to jest ostatni jakiś anglerfish chyba, nie wiem. Dobra, masz. Nie, w sumie ja będę łowił.
Dobra. No to ja mnie jeden, no.
Nie no.
Oddawaj mi moją jedyną zabawę.
Nie mam picia, jedzenia, nie wiem. Tra- tragiczna tratwa, poddaję się, wychodzę.
Śledź, śledź był przed chwilą na tym, na ruszcie. Nie wiem, kto go wziął.
Kolejne rzeczy doszły.
Ja, bo ja muszę zabić rekina.
Dobra, macie surowego okonia jeszcze.
Co jak rekin zaraz umiera? Jak będę miał metalową włócznię, to ja wam mogę co chwilę rekiny zabijać.
No to jeszcze sobie poczekasz chwilę, bo potrzeba sztabki metalu.
Ej, a masz czapkę kapitana? Masz. Możesz się przywitać z kamerą, Bambus. Kurde, ciemno jest.
Dzień dobry.
Weź chodź z cienia tej.
I jakieś gówno tu wybuchło! Zaraz umrę!
Jak wybuch.
Rozdymka! Bo tu są rozdymki przecież.
Ej, bez kitu, ja zaraz przez to umarłem prawie.
A co tu... Co tu robią rozdymki? Wy... No.
Ale co ty?
No bo te... No bo tak.
Kto chce okonia?
Ja mus... Ja jedzenia nie mam, w ogóle z głodu umieram teraz. A ten się pyta, kto chce okonia.
<laughs> No nie bij tego chama, no nie mam.
Rekin. Bambus.
Aha.
Co jest?
O, miałem ostatnie, ostat, ej, miałem ostatni cio, miałem ostatnie uderzenie w siekie, w włóczni i go zabiłem.
O, o. Ej, ale to... Ej, wiesz, jak to u mnie wyglądało? On podszedł z młotkiem, uderzył młotkiem i go zabił.
U mnie chyba też, nie?
Ty u mnie go młotkiem zabiłeś. Wejdź, ja wejdę na wyspę, bo ja w ogóle tu nie byłem.
Czekaj, co? Coś nowego, czekaj.
Co?
Czy to?
A to kaczka by...
To już było, to jest kaczka ze skrapa.
Tylko ja...
Aha, a ja jej nie, nie miałem chyba nigdy.
Miałeś.
Miałeś.
Miałem.
Nawet się, nawet się zdziwiliśmy, że ją zdobyłeś bez rzadka.
Bo ona jest jednym z rzadszych.
A, no to teraz trze- czwarte wyłowienie, nie?
Ale naj, jak, jak znajdziesz złotego robota, to jesteś magikiem.
Ale nie, bo to, to jest z tych skarbów.
Ale to chyba da się wyłowić.
Nie, nie da się wyłowić. Ro- On i tak by wyłowił przecież tych robotów zwykłych piętnaście tysięcy.
Ej, grzyby da się jeść teraz.
Jak? To jaskiniowe?
Tak, da się.
Bambus weź, bo jak zjesz, to zaraz, kurde, nie wiem.
<laughs> Grzybki halucynki.
Dobra, stawiamy okonia.
Ej, bo to właśnie... Ej, ale...
Znaczy śle...
Do...
Kurw.
Dobrze, patrzcie, dobrze zrobili, bo to w sumie działało tak, że w sumie miałeś grzyby, ich nie mogłeś zjeść, ale mogłeś ugotować z nich obiad i wtedy mogłeś się zjeść.
Tak, to było bez sensu. A dobrze, zaraz.
Ale raz chociaż ma sens. Dobra, potrzebuję jedzenia, bo ja znowu umieram z głodu.
No czekaj, bo się rekin gotuje i śledzi. Patrzmy, tu mamy kuchnię najwys... Dobra.
Ty, bo... Ty weźcie włącz...
Ej, dobra, p- odpływamy stąd, wywalamy stąd.
Ej, wy... usuńcie tą muzykę, bo copyright jest.
Nie wiem.
<laughs> Copyright będzie.
Wywalone.
Wywalony.
Muzyka z prawami autorskimi, nie można. Jezus, jak głośno się zrobiło.
W ogóle sztorm jest.
Mogę ją wyłączyć, nie?
Nie no, zostawiamy na pierwszy sztorm. Będą emocje. <laughs>
Wywalone. Najwyżej nagranie będzie prywatne i tyle. Ale fajnie fale kołyszą.
Tutaj masz rekinka ugotowanego.
O, dziękuję kierowniku. Ej, Elobelo, kłaść na, na ruszt.
Ale balo jeden jest jeszcze dla ciebie i dwa są dla mnie.
Aha, na ruszcie już nic nie da się położyć.
Rekin.
Są trzy małe ruszty.
Tak, tak. Alright.
Ej, Bambus. Ty śpiewający, Elobelo łowiący ryby i to radio, które zagłusza wszystko w tle. I w sensie...
Jakie radio? Ja nic nie słyszę jakby.
Ja nie słyszę przez te fale nic.
Nie, że coś.
Ej, no faktycznie jest jakieś radio.
Ale Jezus Maria, jak kołysze.
Jeszcze teraz tak słuchałem się i takie, ej, to faktycznie jest radio jakieś.
Bo musisz podgłośnić, bo to radio faktycznie jest ciche. Ej, głoś... Wejdźcie sobie w audio, zobaczcie, co jest ostatnim suwakiem. Głośność notatnik. Głośność notatnika.
Mam to na sto procent.
Ej, też się zmieniło.
W końcu na Hemoroidzie siostra. O, w końcu pokazali tą siostrę.
Ale też zobacz sobie, jest głośność notatnika. Więc...
Ej, jak, pod którym był notatnik?
Ta.
Pod T, okej.
Może będą dialogi!
E,
Może będą dialogi!
no raczej tak, jeżeli masz głośność notatnika.
Poker, złowienie rybek.
Bo...
O, nie będziemy musieli spytać.
Bo w sumie zobacz, zobacz w taki sposób. Nikt nie...
O, delfiny! Delfiny!
Nie zabijamy.
Gdzie?
Mają farta.
Da się je zabić?
Tam.
Nie da się.
Aj, no.
Da się... Da się je zabić, ale nic nie, nic nie dają.
Da się! Ale fajne.
<laughs> Bambus, jesteś psychopatą. O, da się zabić, ale fajne.
<laughs>
<laughs>
Ty będziesz następny, Markus. E, co?
Co?
Ty co? Nie, nic nie mówiłem przecież. <laughs> Mogę deskę?
Czemu nie, nikt nie daje desek na ruszt?
No bo nie mam desek, daj deskę. Daj deskę, bo na hak.
Masz.
Daj deskę, kierowniku.
E. Ja myślałem, że kolejna wyspa kapitana, to popatrzyłem się w złą stronę.
Dwóch kapitanów? Nie ma sensu.
Ty.
No ale wiesz, dwie czapki by były.
<laughs> Na zapas.
Czemu mi wędka latała?
Ej, Elobelo, zrób ten trik z tą wędką do tyłu.
On dalej działa?
Tak.
No działa, no bo to przecież...
E, z hakiem, czekaj, zobaczmy, czy z hakiem działa. Działa! Oczywiście, że działa.
Piękne.
Jeszcze jak głośne te fale są. Ja naprawdę nie gram długo, w sensie...
O kurde.
To ja mam jakieś, a ja to ja mam jakieś ściszone czy coś?
Ale u mnie to naprawdę, kurde, to was zagłusza aż czasami.
To ja, to ja chyba sam wyciszona, ja.
To, to, to jest któryś suwak, bo to jest niemożliwe, że ty tego nie słyszysz. W sensie wiesz, niektóre dowody dowodzą temu, że jesteś głuchy, ale ja to nie wnikam.
Ja ledwo słyszę to radio, ale ja coś tam se gram.
Twój stary.
Niektóre dowody.
Ej, w ogóle mam pana Suma.
O kurde, dawaj bam, dawaj bambusowi, on, on będzie trzymał ca, cały se, całą serię.
Pana sumę masz? Daj mi. Ja się nim umiem zaopiekować. Z, ja, ja umiem się z- zaopiekować panem sumą.
To będzie Raft sezon pierwszy.
Yy, siema.
Będzie Raft sezon pierwszy, zrobimy sezon drugi jutro. Yy, pojutrze sezon trzeci. No tak codziennie będziemy całe, wszystkie chaptery przechodzić, tak?
Tak. Jeszcze sześć minut i robimy następnego odcinka.
Elobelo będzie miał materiał do Ale nie, to zróbmy przerwę pomiędzy drugim a trzecim, będzie ciekawie.
Będzie ciekawe.
Pozbieramy itemki. Zrobimy taką tratwę, że wiesz, już zbudujemy, dopłyniemy do ostatniej lokacji, zdobędziemy wszystko i zrobimy wtedy odcinek. Spoko?
Nie, to nie.
Jezus, w końcu to jest, w końcu to ugłuchło, uciszło, nie wiem.
Nie, mi to wszystko jedno.
Fale.
Ja nie mam choroby morskiej.
Dobra, nie wiem, ja... Ja też to wypierdzielam, bo to jest takie głośne czasami, że naprawdę. Ja się aż darłem, kurde, do tego mikrofonu, bo naprawdę. Myślałem, że ja jestem cicho, a to te fale są głośno.
No i patrz, jak pięknie tak na morzu.
No to...
Piękne morze. Takie płyciutkie.
Wiesz, powinien być...
Bez fal.
To powinno być takie, jak wyłączysz ten tryb choroby morskiej, to powinno być normalny tryb, a jak włączysz, to powinno być... Nie, jak włączysz, to normalny tryb, ale to powinno się nazywać... Y, y, try, try, nie, nie.
Tryb, gdzie twoja mama ogląda kabarety.
Tryb, stop, oglądania, łowienia ryby, ryb ze starym.
<laughs> Łowienie ryb.
O. Stop łowienie ryb ze starym. I wtedy ci się wyłączają te fale. <laughs> O, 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 o! Ozdobna paczka. Mam wrażenie, że trochę się...
Ona paczka teraz jest ozdobna, a nie zwykła. Otwieraj, Markus, bym wydropała już różę.
Ale te... Ale teraz to, to jest spoko, bo tro- trochę mam wrażenie, że zmienili teksturę, albo mi się wydaje. Półka.
A wiesz co, to chyba jest tak, takie samo, bo najpierw jest róża, a potem półka. Tak było chyba zawsze. <laughs> Trochę takie...
To jest inne, trochę jest inaczej, ale dobra, czekaj.
Kiedy gdzieś dotrzemy?
Bambus. O kurde. Ej, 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 dasz młotek? Ja potem zbuduję, te, teraz nie buduję na razie, ale potem zbuduję. Ej, a gdzie jest ta deska taka, co mogła się rozciągać? I nie dali ostatecznie? Czy jak?
Wiesz, od którą mi chodzi, Bambus? To z trailera.
Nie wiem, nie znam się na Tylerze.
To się nie trailera, bo oni wysłali przecież coś takiego na oficjalnym kanale Discord, że oni tam dodają taką deskę dziwną, co możesz sobie rozciągać.
Co?
Nieważne. Dobra, ważne, że w końcu jest trzeci rozdział. I będzie coś nowego, a nie to samo.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Ej, wiesz co uwielbiam? Jak otworzysz sobie książkę, to masz te wszystkie tratwa jest twoim domem, hak jest twoim przyjacielem i tak dalej. Na samym dole. I na litość boską uważaj na rekiny.
Jakie rekiny? Przyja- przyjazne zwierzęta.
No, no przyjazne, <laughs> no bardzo. Ja, ja to w ogóle przytulamy się, jak nie patrzycie. Rekin to mój ziomek.
Mój ziomo to rekin. Błagam, nie mówcie tego mojej mamie.
<laughs> Mój ziomotorek.
Błagam, nie mówcie tego mojej mamie. Nie no, kto to łowi?
Ja.
Dobra, wkładam do tego jedzenie.
Dodali w ogóle siódmy podpunkt. Światło już nie ma, ale jego historie pozostały. Zbieraj ich jak najwięcej.
Ale wiesz co stanie, i uważaj, i, i na litość boską uważaj na rekiny. Ja to kocham po prostu.
Wszystkie takie wzruszające. I nagle takie i na litość boską. Uważaj na
To ja to trzeba ugotować, więc tego na razie tutaj nie dam. Dobra, jest ugotowany okoń.
Merkus!
No.
dwieście I Q, my swoją siostrę spotkamy.
Na końcu?
No się domyślić można, bo zobaczenie na ostatnim raz lądzie siostrę i dodali zdjęcie jej.
W sumie. Ma sens.
To ma sens.
Ej, <laughs> ej, naciśnij sobie, wejdź w książkę i zobacz sobie znalezie, nad znalezionymi przedmiotami. Masz taki ołówek. To powinno być takie P O V, ołówki w szkole.
Ładnie.
Ej, czekaj, ja sprawdzę, ja w sumie sprawdzę, czy te notatki są dobrze widoczne, jak nacisnę sobie przecinek. Aha, tylko byś musiał się odsunąć do tyłu trochę. Żebym to widział. Aha, nieważne. Beczka!
No kto to łowi?
Ja.
O kurde. A!
Ej, mam dwadzieścia plastiku i prawie dwadzieścia desek. A ja popłyniemy na jakąś wyspę w końcu, czy nie? Bo się... Dobra, płyniemy na wyspę, ja po co kurs.
O kurde. Znowu.
Ej, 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 słuchajcie. Ja za chwilę idę ten się myć, więc będę za jakieś, kurde, chwilę. Wyjdę na chwilę po prostu. Tak, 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 tak musi być.
Mama zarządziła.
Tak.
To my nic nie zrobimy, jak ciebie nie będzie, a ja będę miał zapauzowane nagrywanie to. No zabij to.
Zabij to.
Dobra. Towarzysze, pożegnajmy się z, z widzami.
Um,
Kusie, stajmy tutaj obok Elobelo.
O, pięknie.
czy, czy, czekaj. Naprawię podłogę.
Naprawię podłogę.
<laughs> No.
Priorytety.
Kliknij kropkę, kliknij kropkę, Elobelo.
Kropkę? A co daje kropka?
Czekaj, ty po środku, ty po środku, ty po środku.
Co daje kropka? A. No, no to do zobaczenia w następnym odcinku, widzowie, nie? Zapa.